Święty Mikołaj, jak wiadomo, nie tylko obdarowuje prezentami, ale też czyni wiele dobra. Właśnie do tego zainspirowani zostali zumbowicze w Pobiedziskach podczas mikołajkowego maratonu Zumby. Tym razem spotkali się po to, by pomagać potrzebującym.
Jak zawsze u nas, jak zawsze w Pobiedziskach, cel charytatywny na rzecz podopiecznych z Domu Opieki Społecznej w Mielerzynie. Zbieramy środki chemiczne. One są tytułem wstępu na tą dzisiejszą uroczystość. Nie jest to maraton na szeroką skalę, bardziej tutaj lokalny, ale myślę, że około 100 osób się zbierze.
Jak się przekonaliśmy, zumba nie jest zarezerwowana tylko dla pań.
Gdzieś tam człowiek odnajduje swoją pasję i czy to kobieta, czy mężczyzna, wiadomo, bez różnicy. Coraz więcej facetów uczęszcza na zajęcia. Jest to cały czas mały, mały procent jakby całej grupy. Jednak przewagę tutaj, silną przewagę mają kobiety, ale panowie odnajdują się. No jest to też przyjemny sposób na spędzenie jakiegoś tam weekendu albo wieczoru. My akurat spotykamy się w grupie przyjaciół, instruktorów. Lubimy to robić. Mamy wspaniałego organizatora, którym jest Joanna Wolniewicz. Organizuje bardzo fajne, fajne maratony. W większej części są to maratony charytatywne. Także jest to cała przyjemność dla nas. Nie mieszkamy zbyt daleko, jest to wszystko gdzieś w zakresie województwa wielkopolskiego, także nie ma dla nas problemu, żeby dojechać. Koszty paliwa to już są nasze koszty, także nie żądamy nawet od organizatora żadnego zwrotu, dokładamy jeszcze po prostu od siebie jakieś ewentualne gadżety, które zbieramy.
Zumba, ale też charytatywny charakter maratonu przyciągnęły także bardzo młodych uczestników.
Spalam kalorie i ogólnie lubię chodzić, fajna muzyka.
A czy w tym jest jakaś taka fajna energia, która ciągnie?
Tak.
A powiedz mi to, że dzisiaj tańczycie też w celu charytatywnym, żeby komuś pomóc, ma dla ciebie znaczenie?
Tak, bo ogólnie jestem wolontariuszem w stowarzyszeniu i bardzo lubię pomagać potrzebującym.
Wesoły jestem, no mogę trochę spalić kalorii, mogę sobie się poruszać. No i ogólnie jest świetna zabawa z tego wszystkiego.
Mhm. A czy to, że dzisiaj tańczycie też w celu charytatywnym, pomagacie komuś, ma dla ciebie znaczenie?
Tak, duże znaczenie ma dla mnie, bo wiem, że mogę komuś pomóc i że wtedy ten ktoś jest szczęśliwy.
Podczas maratonu zbierano środki chemiczne dla Domu Pomocy Społecznej w Mielżynie.